Kolejna kwestia dotyczy klubu sportowego Olimpijczyk. Nasz internauta martwi się, że niebawem dzieci trenujące w klubie z Anetą Szczepańską, z naszą medalistką olimpijską, nie będą miały gdzie trenować, bo ma być zburzona sala. Powstanie nowej też, też zdaniem internauty no niestety nie jest bliskie. I pytanie brzmi, czy miasto może jakoś pomóc temu klubowi, co dalej z tym klubem?
Panie redaktorze, na tym tle ja bym chciał taką troszeczkę dłuższą refleksję. Otóż moje, podkreślam, że to jest moje osobiste zdanie. Otóż ja uważam, że powinna w jakiejś perspektywie niedalekiej zapaść decyzja o tym, co miasto chce wspierać, jakie dziedziny sportu chce wspierać. Podobnie jak postąpił minister sportu. Wskazać te dziedziny sportu, które są dla Włocławka ważne i na te dziedziny przekazywać środki finansowe. Bo dzisiaj mamy do czynienia z inflacją różnego rodzaju klubów sportowych, które oczywiście w finale wyciągają rękę do miasta o wsparcie i oczywiście są niezadowolone, że tego wsparcia w wystarczającej ilości nie udzielamy. Klub Olimpijczyk oczywiście ma swoje zasługi, ma wybitną medalistkę olimpijską, wybitnego sportowca w postaci Anety Szczepańskiej. I oczywiście nie dopuszczam myśli, że ten klub pozostanie bez jakiegokolwiek wsparcia ze strony samorządu włocławskiego w takiej czy innej formie finansowej czy logistycznej. Musimy zbudować salę gimnastyczną w zespole szkół technicznych, bo taka jest potrzeba dla tej szkoły. Taka jest też potrzeba, potrzeba z, związana z rewitalizacją tej części miasta. I do tego jest potrzebna, potrzebna, potrzebne to, żeby tą salę, salę zburzyć. Każdy z mieszkańców, który by, który by tam był w tych obiektach, gdzie trenuje Olimpijczyk, wiedziałby, jak te obiekty wyglądają. Są to po prostu urągające, że tak powiem, no, dwudziestemu pierwszemu wiekowi warunki. Obiektów we Włocławku sportowych jest naprawdę dużo. I wydaje mi się, że kwestia dobrej woli i rozmawiania z klubem i dobrej woli klubu, aby takie miejsce wskazać i aby takie miejsce znaleźć dla siebie do, do treningów. Naprawdę ja nie uważam, że powinniśmy specjalnie budować jakiś, jakikolwiek obiekt pod potrzeby danego klubu. Mamy dużo obiektów sportowych, mamy zaplecza w szkołach, także nowe, te nowe zaplecza i z tego trzeba korzystać i tutaj jesteśmy otwarci na propozycje klubu Olimpijczyk.
Znowu kwestie drogowe. Tutaj skrócę. Internauta przywołuje przykład ulicy Brzezinowej, osiedle Michelin. Jego zdaniem po wykonanym remoncie jeździ się tam gorzej niż przed, bo powstały nierówności. Dalej pisze, że dowiedział się w M Z D, że nierówności zostały zrobione celowo, bo tak rzekomo ma się jeździć lepiej kierowcom M P K. No i oczywiście dziwi się bardzo, że, że taką odpowiedź uzyskał.
Bardzo bym był, panie redaktorze, bardzo, panie redaktorze, bym był zobowiązany, aby internauta przekazał nazwisko tej osoby, która takiej odpowiedzi udzieliła.
Co z tą kwestią?
E, Bo jest to odpowiedź, krótko mówiąc, rodem z filmu Barei. E, oczywiście ja nie pamiętam, powiem szczerze, ten, kiedy ten remont ulicy Brzezinowej był wykonywany. Tej sprawie się przyjrzymy. To jest sygnał, sygnał, który trzeba na poważnie, zresztą każde sygnały dotyczące jakiejkolwiek sytuacji, która dzieje się w mieście, e, trzeba brać na serio i trzeba się tym interesować. Niewątpliwie się tej sprawie przyjrzę i zobaczymy, o co, o co tam, o jakie tam nierówności e, może chodzić.
Ten sam internauta pyta, czy pańskim zdaniem Urząd Miasta troszkę nie przeinwestował, bo wiadomo, że sytuacja jest, jest ciężka, jest trudna. Poddaje w wątpliwość tezę, że należy koniecznie wykorzystywać za wszelką cenę wszelkie możliwe środki unijne i właśnie stąd to przeinwestowanie.
Zgadzam się z tym, że nie należy za wszelką cenę wykorzystywać środków unijnych, bo to się w finale po jakimś czasie mści. To jest rzecz oczywista, bowiem za każdym razem musimy patrzeć na koszty utrzymania dany, danego obiektu. To jest jak gdyby pierwsza część teoretyczna. Druga część odpowiedzi praktyczna jest taka. Otóż Włocławek był miastem, które było niedoinwestowane. Całe lata nie korzystano z różnego rodzaju możliwości finansowych, które dawała chociażby pierwsza część okresu, w którym weszliśmy do Unii Europejskiej. Zmarnowano ten czas, czyli lata dwa tysiące dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, gdzie na dobrą sprawę nie było żadnej koncepcji prorozwojowej, żadnych działań o charakterze prorozwojowym, pchającym Włocławek do przodu. I jeżeli przyszło kolejne rozdanie środków unijnych, które było takie czy inne, to prezydent miasta postanowił z tego korzystać, oczywiście przy określonych wyrzeczeniach, no bo nie pamiętajmy, że trzeba do tego dołożyć także środki własne i, i to jak gdyby sfinansować. Nikt by nam dzisiaj nie wybaczył, gdybyśmy na przykład nie sięgnęli po dotację na drogę krajową numer jeden. Dzisiaj byśmy tak naprawdę nie mieli po czym jeździć i byśmy byli za to obwiniani, a takiej szansy drugiej już nie będzie w takiej skali. A więc e, pewnie i e, pewnie i tak jak powiedziałem, nie za wszelką cenę, ale trzeba ważyć priorytety. Musimy tak budować miasto, aby nie odstawało one od innych tego typu e, miast w Polsce, a oczywiście je przewyższało swoim poziomem rozwoju infrastruktury technicznej, czy w ogóle ofertą, którą, którą mamy. Nie mieliśmy stadionu, nie mieliśmy hal sportowych, nie mieliśmy centrum kultury, nie mieliśmy porządnych dróg. To wszystko na koniec tej kadencji będzie wykonane. Jakościowa zmiana będzie bardzo znacząca, ale na tym się powinien zakończyć proces zmian jakościowych. Powinny, czy proces zmian ilościowych może bardziej. Powinny iść zmiany jakościowe w, w życiu. Powinniśmy bardziej wykorzystywać potencjał, który jest w, po prywatnej stronie. Przedsiębiorcy włocławscy powinni być bardziej aktywni w pozyskiwaniu środków europejskich, bo my pokażemy za jakiś czas tą analizę, jak wyglądają środki unijne właśnie w przedsiębiorstwach włocławskich, a jak one są wykorzystywane i to wcale nie jest powód do dumy.
Kolejna kwestia. Jeden z internautów pyta, co dalej z terenami po byłej jednostce wojskowej przy ulicy Żytniej, czy do Urzędu Miasta wpłynęły nowe plany inwestycyjne?
Właścicielem tego terenu jest osoba prywatna, zresztą radny Rady Miasta. I do niego należy kreacja wszelkiego rodzaju planów inwestycyjnych. Mi nie są znane jakieś nowe, nowe plany inwestycyjne z tym związane. Mowa jest o tym, żeby ten teren był przeznaczony w dalszym ciągu pod budownictwo mieszkaniowe i myślę, że to jest jakiś słuszny kierunek. Pierwotne plany były, że będzie tam galeria handlowa. Myślę, że to już jak gdyby w tej wersji przeminęło i myślę, że warto jednak ten teren byłoby zagospodarować właśnie pod potrzeby mieszkaniowe.
Następna kwestia. Kiedy pojawią się zapowiadane obcojęzyczne wersje serwisu włocławek kropka p l?
Tak, zapowiadaliśmy taką, taką operację i tutaj się biję w piersi, że tego nie dopilnowaliśmy. Będziemy się starać, żeby to się pojawiło na przestrzeni tego roku, aczkolwiek cały czas tutaj się zastanawiamy, na jakim, o jakiej skali to mają być te, te informacje. Bo no, że tak powiem, musielibyśmy na bieżąco tłumaczyć wszystkie, wszystkie informacje, które się pojawiają, te bieżące, a także akty prawne. No myślę, że to nie o to chodzi, natomiast niewątpliwie jest to, jest to minus, trzeba się do tego przyznać, że, że to trochę umknęło naszej uwadze, ale naprawimy to.
Ten sam internauta pyta, jakie są pomysły na kamienice we Włocławku. Chodzi mu między innymi o możliwość partnerstwa publiczno-prywatnego, o możliwość zainwestowania przez lokalnych inwestorów w firmy budowlane. Kiedy Urząd Miasta może otrzymać pierwsze decyzje o tak zwanym zasiedzeniu nieruchomości, przejmując je na własność?
No to, są, to jest pytanie do mnie w zasadzie, bo tutaj toczymy, powiem w cudzysłowie, boje z wymiarem sprawiedliwości, który niekoniecznie, niekoniecznie zawsze przychyla się do wniosków, które prezydent składa. W tej kadencji, jak i w poprzedniej, prezydent podjął takie, takie próby, aby kilka tych kamienic na zasadzie właśnie zasiedzenia przejąć. W części, w części przypadków to się udało, w części tylko w nieznacznych jak gdyby częściach posiadania tej nieruchomości jest, jest miasto. I to jest proces, proces żmudny, no ale aczkolwiek nie, nie niemożliwy. Natomiast ja, ja już jakby do tego wątku się ustosunkowywałem wcześniej, mówiąc o tym procesie rewitalizacji. No trzeba y, też mieć nie tylko chęci ze strony miasta, bo takie chęci są, ale po drugiej stronie powinno być, y, powinno być zainteresowanie, jak gdyby nie ono się nie powinno sprowadzać tylko do tego, że dajcie nam pieniądze, bo my nie damy tych pieniędzy, bo po prostu ich nie mamy, a jakbyśmy je mieli, to i tak nie moglibyśmy wydać na te cele, bo nie jesteśmy właścicielem. Możemy kibicować zawsze i uczestniczyć w partnerstwie publiczno-prywatnym, ale musi być, musi być partner. Póki co próbujemy, e, próbujemy stworzyć jakiś model partnerstwa z T B S-em. Na ile to się uda, Nie wiem, były takie plany dotyczące Śródmieścia, one się na razie musiały odłożyć w czasie, ponieważ znacznie usztywniło się stanowisko banków w tym względzie, a także nie sprzyja temu polityka państwa, która zmierza do tego, aby wszystkie zobowiązania, nawet podejmowane przez spółki, czy też zobowiązania, zobowiązania kredytowe w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego wpisywać do długu publicznego, co powoduje, że ten dług publiczny w zastraszającym tempie rośnie, a nie jest, go, a nie jest sprawcą tego długu samorząd. A więc potrzeba kilku, kilku podmiotów do współpracy. Jak powiedziałem, na pewno perspektywa dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty, perspektywa europejska, będzie temu sprzyjać, bo ona już będzie wymuszać te mechanizmy, mechanizmy partnerskie. Ja oczywiście jestem za tym, żeby taki modelowy przykład stworzyć i go, i go przećwiczyć na jednej czy dwóch kamienicach we Włocławku i pokazać, że można, bo można, tylko muszą być określone warunki spełnione.
Czy nie warto utworzyć zespołu szukającego inwestorów na wzór innych miast, na przykład Poznań, Wrocław? Chodzi o osoby biegle władające różnymi językami, zorientowane w polityce koncernów.
Panie redaktorze, no, to pytanie może się brać z faktu, że ktoś nie do końca rozumie sposób pozyskiwania inwestorów. Dzisiaj to nie jest akwizycja, no bo tak to pytanie też można rozumieć, że ktoś na, na, namawia nas do tego, abyśmy zbudowali w urzędzie sztab akwizytorów, którzy będą po, po świecie jeździć i będą oferować e, walory włocławskie. To się tak nie odbywa. Inwestowanie przez koncerny europejskie, światowe jest dokonywane określonymi kanałami i służy tutaj do tego Polska Agencja Inwestycji Zagranicznych, strefy przemysłowe i to jest ten kanał właściwy, który trzeba, trzeba wykorzystywać. Oczywiście w Urzędzie Miasta są osoby, które znakomicie znają języki obce potrzebne do, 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 do komunikacji z przedsiębiorcami z zewnątrz, więc tutaj nie widziałbym potrzeby stworzenia jakiejś lotnej brygady, tak, tak to nazywając. Natomiast widzę potrzebę utworzenia profesjonalnego Centrum Obsługi Przedsiębiorcy. E, takiej roboczej nazwy to, czy Centrum Wspierania Przedsiębiorczości w ogóle we Włocławku, bo to, to jest niewątpliwie potrzebne i chcemy takie centrum we Włocławku stworzyć, między innymi przy udziale, przy udziale doświadczeń, które są gdzieś na, na zewnątrz Włocławka. Zapoznajemy się z tego typu, z tego typu działalnościami na zewnątrz i niewątpliwie jesteśmy coraz bliżsi podjęcia takiej decyzji o utworzeniu takiego podmiotu zewnętrznego, który będzie realizował między innymi wspieranie przedsiębiorczości.
Kolejny użytkownik naszego portalu martwi się o jakość powietrza w naszym mieście w związku z przekroczeniami dopuszczalnych stężeń różnych substancji toksycznych i pyta, czy władze miasta są świadome takiego problemu, czy będą realizowały swój obowiązek wyeliminowania spalania odpadów w domowych piecach, w jaki sposób zamierzają po, po wybudowaniu autostrady A jeden doprowadzić do wyprowadzenia ruchu tranzytowego z miasta. To już komplet pytań.
Zacznę od tego ostatniego, bo to jest bardzo wdzięczny, wdzięczny temat.
I powiem tak, prezydent może tutaj tyle samo, co nic, bowiem jeśli chodzi o wyprowadzanie ruchu tranzytowego, to oczywiście możemy postawić znaki, tylko także trzeba pamiętać, że jest to droga krajowa i te znaki wszystkie będzie musiała zaakceptować Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, w co nie wierzę, że to zrobi. Bo dzisiaj nawet mamy problemy z tym, żeby uzgodnić objazdy w związku z przebudową jedynki. Generalna Dyrekcja nie chce zgodzić się na żadne proponowane przez nas warianty. A, ale wracając do autostrady. Oczywiście jeżeli polityka cenowa, bo musimy pamiętać o tym, że autostrada A jeden, tak jak wszystkie autostrady w Polsce, będzie autostradą płatną. Za jakiś czas po oddaniu, oczywiście, że ona będzie oddana, bo na razie nie mamy o czym mówić, bo jej nie ma. Ale jeśli będzie ona oddana, daj Boże, w dwa tysiące piętnastym roku, to pewnie za jakiś czas po jej oddaniu opłaty będą wprowadzone. I od polityki państwa w tym zakresie, czyli w zakresie kształtowania cen za przejazd, będzie zależało natężenie ruchu tranzytowego we Włocławku. No bo jeśli ktoś będzie musiał zapłacić jakieś pieniądze duże, jego zdaniem, za przejazd autostradą, to oczywiście będzie szukał skrótów i będzie, i będzie prawdopodobnie korzystał z drogi przez Włocławek. Natomiast my współpracujemy bardzo mocno z Inspekcją Transportu Samochodowego, przepraszam, Transportu Drogowego, która przy naszym udziale zainstalowała odpowiednie urządzenia monitorujące. I chcę powiedzieć, że z tych urządzeń monitorujących widać, że bardzo często przewoźnicy polscy nocami przewożą przez Włocławek bardzo mocno przeważone, czy przeciążone, obciążone ciężarówki. Są to czasami dwu- czy trzykrotne przekroczenia dopuszczalnych norm. Oczywiście nie wszystko da się wyłapać, ale co da się wyłapać, to jest oczywiście, oczywiście karane i ten system karcza będzie, będzie dalej mocno wprowadzać. Natomiast jeśli, jeśli chodzi o zarządzanie czystym powietrzem, tak to w skrócie ujmę, to proszę pamiętać, że my podjęliśmy bardzo duże wyzwanie w postaci ograniczenia emisji do atmosfery niekorzystnych czynników, chociażby ze Śródmieścia, proponując przejście na ogrzewanie oferowane przez M P E C. To będziemy rozwijać dalej, bo niewątpliwie to jest jedna z przyczyn tego zjawiska, które jest we Włocławku. Oczywiście my kontrolujemy to, co można kontrolować i przy pomocy tych instrumentów, które mamy, a zbyt wiele ich nie ma, bo to bardzo dużo tych instrumentów leży po stronie służb wojewody i, i one powinny się angażować w monitoring tego i, i tego zjawiska i jakby ściganie tych, którzy, którzy próbują coś tam nielegalnie palić, palić w piecach. My przy pomocy Straży Miejskiej tego typu działania, tego typu działania podejmujemy i myślę, że stopniowo to powietrze będzie we Włocławku coraz czystsze.